Cześć, jestem minedante i jak widać będę kręcił filmiki o Minecrafcie. To jest moja skromna rezydencja, łóżko, szafka, craftbox, no i inne takie pierdoły. W tym odcinku zamierzam znaleźć jakiegoś wilka, gdyż ostatnio czytałem i właściwie zaktualizowałem nową wersję Minecrafta jeden cztery. No to żeby nie zawracać wam głowy, pójdziemy go szukać. O właśnie, tu jest moja pułapka mojej produkcji na zwierzęta. Jak czytałem, e, światło przyciąga zwierzęta. Pomyślałem sobie, żeby skakiwały stąd do, no do tej zagrody. No, a jak ja przypadkowo wskoczę, to nie wiem, jak się z niej wydostać. Więc zrobiłem taki mały tunelek. O, proszę. Przedostaję się nim. Już tylko wezmę ziemię. No i zakopuję. Idę. Odkopuję dwa bloki. Zakopuję i jestem już na wolności. Automatycznie przy każdym ataku zwierzęcia zazwyczaj on wyskakuje. Więc nie martwcie się, że ja jestem jakimś sadystą i c-, lub coś. No to wracając do tematu filmu. Idziemy szukać wilka. O, świnki. Kurde, skąd tyle świnek? Pierw były owce, a teraz świnie? Hm. Ostatnio wilka znalazłem w pewnej jaskini, ale po krótkim czasie, gdy znalazłem kości, już go nie było. Tak sądzę, że są bliżej plaży. Wśród innych zwierząt, szczególnie owców. Owcy, <laughs> przepraszam. O, właśnie tutaj znalazłem tylko wilka. Tylko nie wiem, czy go właśnie pochodnie odstraszają lub nie. O, tutaj crafter. No i tu był niestety wilk. No ale było, minęło. Idziemy. Nie chcę za daleko wychodzić poza teren mojej bazy. O, czarna owca. Gdyż mogę się zgubić, a niezbyt przyjemnie się szuka po nocy lub w ogóle swojej bazy. Kurde, skąd tyle świń? O, owce. Bardzo przydatna jest ich wełna.
A kysz. Au. A, y, zapomniałem wspomnieć, że gram na Peaceful, więc potwory w nocy mnie nie będą gnębić, więc się nie martwcie, że przerwę lub coś. Hm, powiedziałem, że będą blisko wody, a czemu idę przez góry? Ups. Ej, wybaczcie krótką przerwę, ale miałem jakieś drobne problemy z Minecraftem. Nie wiem, po prostu pokazał mi się czarny obraz i chciałem zrestartować Minecrafta. No, już mi się drugi raz tak zrobiło i nie jestem pewien, co się dzieje. Może napiszę do C T S G, o co z tym chodzi. No, ale wracając do filmiku. Dalej szukam wilka. Jeśli ktoś nie wie, po co jest wilk, to już tłumaczę. Wilk to jest bardzo przydatne zwierzę, jeśli grasz z potworami lub jesteś osamotniony. No, e, wilk pomaga ci zabijać różne zwierzęta. O, grzyb. E, pomaga ci zabijać różne zwierzęta, jeśli, e, zwierzęta lub potwory, jeśli cię atakują. Taki protektor. Hmm, nie widzę go. A dalej raczej nie chcę iść, bo się boję, że się zgubię. Może pokrążę po tej wyspie trochę. A jeśli go nie znajdę, no to nakręcę drugą część. Kurde, jak nie świnki, to krowy. W poprzednich wersjach tak nie było. No i wykrakałem. E, dla niekumatych wykrakałem. A, właśnie, nie powiedziałem wam, że tak myślałem, czy... Bo tak mało zwierząt było w wersji jeden trzy. Ale w tej jeden cztery to jest lekka przesada, mi się wydaje. Może po prostu tak mi się świat wygenerował. O, zachodzi słońce, więc nie będę za dużo widział. Ale myślę, że wilka lepiej, lepiej, no nie wiem, łatwiej znaleźć w nocy. Może nie tyle łatwiej, ale może będzie ich po prostu więcej. Bo tamtego poprzedniego znalazłem właśnie w nocy.
No, więc tak sobie myślę, że może zrobię sobie łóżko i się prześpię, chociaż nie widzę w moim ekwipunku drewna, no to będzie mały problem. Ale chwilę poszukam. Jak nie, to trudno. Owca. Chyba mam nadto tej wełny, chociaż cały czas ją zbieram. Jeszcze w ekwipunku miałem. Kurde, ciemno jest. Nie sądziłem, że wilka tak ciężko będzie znaleźć. Myślałem, że raczej będzie się gdzieś tutaj respił. Hm. Czuję, że zapętliłem koło. Już byłem w tym miejscu. A jak dobrze pamiętam, gdzieś tam mam bazę. No trudno. Najwyraźniej się wrócę. Czy mi się zdaje, czy to jest moja pochodnia? Tak. Aj, chyba wróciłem do tej jaskini, o której wcześniej mówiłem. No, ale trudno. Oła. Chociaż nie. Nie, to jaskinia. Dobrze mówiłem. Może jeszcze raz tutaj znajdę wilka. O! Kurde, krowy się wystraszyłem. Już myślałem, że na Peaceful atakują mnie potwory. Bo jeszcze nie ogarnąłem do końca tej wersji. Jak dobrze pamiętam, wyszło chyba jutro. Wczoraj, przepraszam. <laughs> Jutro. Z góry sorry za przejęzyczenie, ale podkreślam, że to jest mój pierwszy filmik. No, filmik głosowy, jaki filmik, ale wiecie, no. Trochę stres. <laughs> No nie no, raczej tutaj wilka nie widzę, więc może pójdę tam. Od tej jaskini, jak do... O, właśnie, widzę. Żeby się nie zgubić, postawiłem obok tej małej plaży z małym morzem, że tak powiem. Chociaż wiem, że morze są docię-, docięte do oceanów, a jeziora są zamknięte, więc... Ale i tak nazywam to morzem. No, postawiłem takie bloki piasku, żeby wiedzieć, gdzie jest moja baza, tak na wszelki wypadek. Już mi się tutaj nie chciało stawiać, no bo widzę to miejsce i widzę te bloki, no to nie było po prostu potrzeby. No więc szukam dalej. A, jeszcze bardzo przydatne jest postawianie pochodni, jak się idzie. Jak oglądałem filmiki na YouTube, dużo osób się gubiło. No i to ich wina, no nie naskarżam na nich, ale można też jakoś drogę oznaczać. Ja oznaczam zazwyczaj pochodniami. Akurat teraz sobie nie oznaczam, bo nie ma po prostu potrzeby. Nie ten. Nie wybieram się w jakąś dalszą podróżkę. Podróżkę, Boże, wędrówkę.
Hmm, zawsze takie skały budziły we mnie lęk. Często tutaj był jakiś resp potworów lub coś. No kurde, nie ma tego wilka, się boję dalej iść. A co to byłby za filmik pod tytułem W poszukiwaniu wilka? Jak w ogóle nie ma wilka, no to... Hmm. No nie wiem, może w następnych filmikach znajdę tego czteronożnego przyjaciela człowieka. No, teraz nie, niestety nie udało mi się go znaleźć i przepraszam za was stracony czas, ale mogę to jakoś wynagrodzić, pokazując wam jeden, nie wiem, ciekawy lub zaskakujący błąd lub jakieś wymyślenie sobie twórcy. Zauważyłem też, albo wy zauważyliście, że cały czas wokół mnie jest mnóstwo wody. Możliwe, że dorobili też jakąś niespodziankę, czyli takie mokradła. Chyba że to już było, ja nie, niedługo gram w Minecrafta. Nie no, gram już trochę, ale zazwyczaj na jednym świecie, więc po prostu nie czuję tego. O! A właśnie, w nowej wersji jeden cztery to dodali również owcę, brązową owcę. Ponoć jeszcze dodali różową, słyszałem, ale nie wiem, jeszcze się nie spotkałem z nią. Twarzą w twarz. Ani na screenach, bo nie szukałem, po prostu nie interesuje mnie to. Chociaż jakiś sweetaśny domek. O, proszę. Dotarliśmy do tajemniczego miejsca. Teraz trzy, dwa, jeden. Lawa. Bardzo mnie to zdziwiło, gdyż jestem na powierzchni, a tutaj jest lawa. Zazwyczaj wiele, wiele, wiele klocków pod jest lawa dopiero, ale tutaj woda. Pierwsze. Lawa? Hm, pomyślałem. No to nie wiem, po prostu to jest takie jakby moje odznaczenie tego serwera. Czyli, że jak wchodzę na serwer, którego nazwałem World dwa, czyli świat drugi, to od razu wiem, że tutaj mam takie jeziorko lawy. No. Myślę, że tyle chciałem wam pokazać w tym filmiku, bo już myślę, że trochę trwa, więc może komentujcie, oceniajcie, a może nawet subskrybujcie. Jeśli będzie dużo oglądalność filmików i pozytywne oceny, to myślę, że będę kręcił dalej. Teraz to był taki filmik wstępny, więc nie, by, nie za dużo się działo, ale myślę, że na jakiś ciekawy pomysł wpadnę. Mam wielu kumpli, którzy grają w Minecrafta i mają wiele pomysłów. No więc tak się z wami żegnam, żegnam, na razie.